Szanowni Państwo, nie patrzę w obiektyw, ponieważ to jest Energy Drink z trasy nagrywany ze względu na ograniczenia czasowe, ale także ze względu na to, że wybieram się na szkolenie o tym, jak oszczędzać ciepło, energię cieplną na pochybel Putlerowi i dla dobra naszego portfela. O tym opowiem dzisiaj krótko w Energy Drinku. Zapraszam. Energy Drink to krótkie nagrania wideo, które mają tłumaczyć trudne tematy z sektora energetyki, także energetyki cieplnej. Co tydzień kilka słów na temat najważniejszych wydarzeń, najważniejszych zjawisk, które będę próbował i robię to zresztą, tłumaczyć naszym czytelnikom. Nie inaczej będzie dziś, bo w tym odcinku Energy Drinka opowiem o tym, czego dowiedziałem się na szkoleniu Polskiego Towarzystwa Elektrociepłowni Zawodowych na temat oszczędzania ciepła w ramach kampanii Liczy się Ciepło kropka p l. Miałem przyjemność moderować debatę w trakcie szkolenia tego typu. No i słuchałem uważnie, a nawet notowałem i podzielę się kilkoma wskazówkami z tego szkolenia po to, żeby zachęcić Państwa do zgłębiania wiedzy na ten temat. Z dwóch powodów. Bo pierwszy powód to konieczność zmniejszenia zapotrzebowania na paliwa kopalne, a te paliwa kopalne są źródłem ciepła w dużej mierze. siedemdziesiąt procent ciepłowni w naszym kraju czerpie energię cieplną z węgla. Schodzimy z tego węgla coraz bardziej, by chronić między innymi powietrze, bo wytwarzaniu ciepła z węgla, szczególnie w indywidualnych paleniskach, towarzyszą emisje zanieczyszczeń, przez które powstaje potem między innymi smog. Jest coraz więcej gazu, ale w dobie kryzysu energetycznego widać, że gaz to też nie jest rozwiązanie docelowe. Rozwój ciepłownictwa gazowego zwiększa zapotrzebowanie na to paliwo i zależność kontynentu europejskiego od rosyjskiego Gazpromu. Ta ma spadać, więc nie należy iść w gaz. Warto iść ku rozwiązaniom docelowym, jak źródła odnawialne w ciepłownictwie, na przykład pompy ciepła. Ale zanim dojdziemy do tego celu, trwa kryzys energetyczny, ma on znaczenie także w sektorze ciepłownictwa. Podnosi nam ceny opału, podnosi nam ceny rachunków za ogrzewanie na przykład gazem, jak u mnie w domu. No i jest ciężko i warto zacisnąć pasa. Ze względu na to, żeby pokazać figę Władimirowi Putinowi, ale także ze względu na oszczędności w portfelu. No i na szczęście wiedza na ten temat nie jest tajemna, nie jest gdzieś ukryta, a wręcz jest promowana, między innymi przez Polskie Towarzystwo Elektrociepłowni Zawodowych. I szanowni Państwo, na tym szkoleniu Liczy się Ciepło kropka p l Dowiedziałem się o tym, jak w kilku prostych krokach zaoszczędzić ciepło w domu. Od tego oczywiście działania nasze racjonalizujące zużycie powinny się zacząć. To tylko początek, ale myślę, że warto skorzystać, bo obniżka na rachunkach za ciepło może wynieść kilkadziesiąt procent i to za pomocą, ze względu na to, że zastosujemy kilka prostych sposobów. Przedstawię trzy rozwiązania. Na pewno będzie ich dużo więcej. Może Państwo mają jakieś swoje, to porozmawiamy o nich w komentarzach, których na kanale YouTube Energy Drinka jest coraz więcej. Pierwsze rozwiązanie to wykorzystanie termostatu. Powiedziałby klasyk, że to oczywista oczywistość, że każdy kaloryfer powinien mieć kurek regulujący zużycie ciepła, ale nie każdy kaloryfer ten termostat ma. Nawet teraz w dwudziestym pierwszym wieku taka prosta i tania rzecz nie jest szeroko rozpowszechniona. W wielu miejscach kaloryfery grzeją na maks i nie można ich przykręcić, nawet gdybyśmy chcieli. Są też takie sytuacje, że ktoś nie chce przykręcać tego termostatu, no bo przecież kto by się tam przejmował. E, takie sytuacje prowadzą potem do pojawienia się rachunków grozy. Znam takie sytuacje z najbliższego otoczenia. Ja sam nie używałem ogrzewania gazowego mniej więcej do połowy listopada, kiedy było bardzo ciepło. W połowie listopada zacząłem grzać ze względu na to, że pojawiły się mrozy. Na początku grudnia także było mroźnie i grzałem. No i, e, o ile rachunek wrześniowy, kiedy oszczędzałem zużycie gazu w ciepłownictwie moim domowym, e, wynosił w P G N I G u jakieś siedemdziesiąt złotych, to było bardzo mało, ale pilnowałem się ze zużyciem gazu i nie mam kuchenki gazowej, to jest też ważne. No to już, y, w rachunek, y, który przyszedł do mnie po całym grudniu, w którym mocno grzałem, no i odkręciłem ten kurek termostatu, to było ponad czterysta złotych. A zatem różnica jest zaskakująca, a ja i tak oszczędzałem, bo słyszałem i o straszniejszych rachunkach grozy, które w niektórych przypadkach zbliżały się do tysięcy miesięcznie, co jest już absurdalnie wysoką kwotą, szczególnie przy drożyźnie we wszystkich innych aspektach naszego życia, czy to jeśli chodzi o raty kredytów, czy to jeśli chodzi o ceny podstawowych produktów drożejących przez rekordową inflację w naszych sklepach. Więc pierwsza rzecz, używamy termostatu albo innego sposobu zarządzania ogrzewaniem. Planujemy to ogrzewanie, żeby było równomierne, żeby <clears throat> było, e, adekwatne do potrzeb, żeby nie marnować tego ciepła, na przykład grzejąc tam, gdzie nas nie ma, grzejąc wtedy, kiedy nie jest to w ogóle potrzebne, e, i wietrząc odpowiednio mieszkanie. To jest druga składowa tego rozwiązania, e, ponieważ Warto też w odpowiedni sposób wpuszczać to świeże powietrze do domu. Oczywiście potrzebne jest świeże powietrze w naszych domach, żebyśmy nie chorowali, żebyśmy się dobrze czuli, ale na przykład w nowoczesnym e, mieszkalnictwie warto zastąpić stałe wietrzenie poprzez mikrouchył, które daje niestety straty ciepła, takim gwałtownym, punktowym wietrzeniem. To znaczy, na przykład chcemy przewietrzyć w domu, otwieramy na pół godziny okna, wyłączamy ogrzewanie, kończymy wietrzenie i włączamy z powrotem ogrzewanie, po to, żeby nie mieć stałych strat ciepła, przez to, że mamy nieszczelne okna otwarte cały czas na mikrouchył. To jest pierwsze rozwiązanie. Każdy może po nie sięgnąć. Kupno i instalacja termostatu to też nie są duże pieniądze, jeśli ktoś nie ma. A jeśli ktoś ma ten termostat, to warto zaobserwować nasze zużycie ciepła i kręcić tym kurkiem w zależności od potrzeb, pamiętać o nim. Kolejne rozwiązanie to ustawienie mebli w domu. Tak, być może warto zmienić ustawienie mebli w domu po to, żeby oszczędzić na cieple. Wydaje się oczywiste, że grzejniki nie powinny stać za żadnym meblem, to znaczy jak, jakakolwiek część umeblowania powinna być w odległości co najmniej metra od grzejnika, po to, żeby ciepło z tego grzejnika nie szło w mebel, tylko w przestrzeń, którą chcemy ogrzać. Takie proste, a takie trudne. Warto przyjrzeć się, jak mamy nasz dom poukładany w stosunku do źródeł ogrzewania. Warto także zainwestować kilkadziesiąt złotych w ekrany, które kierują ciepło z grzejnika, które normalnie idzie na ścianę, z powrotem na mieszkanie. To znowu jest mała inwestycja, którą można wykonać szybko. Można nalepić taki ekran lub e, inne rozwiązania tego typu własnoręcznie, po to, żeby te kilka, kilkanaście procent zużycia ciepła zaoszczędzić. I to jest sposób na to, żeby zoptymalizować zużycie ciepła w naszym domu na kolejny sposób. Tak. I takie proste rozwiązanie może przynieść określoną oszczędność zużycia ciepła. Warto po nie sięgnąć. Wydaje się, że w wielu domach można je zastosować od ręki i osiągnąć oczekiwany efekt. I trzeci sposób, trzecie rozwiązanie, które ma nam pomóc ograniczyć zużycie ciepła i gazu, jeżeli ogrzewamy się gazem, czy to węgla, jeżeli ogrzewamy się węglem, to ogrzewanie hybrydowe. To znaczy dywersyfikacja, różnicowanie źródeł dostaw, znane z twardej energetyki tej na skalę krajową, jest ważne także w naszych indywidualnych decyzjach o ogrzewaniu naszych domów.
W blokach to będzie oczywiście dużo trudniejsze, no bo centralne ogrzewanie <clears throat> jest zarządzane zazwyczaj przez jakąś spółdzielnię, przez jakąś wspólnotę mieszkaniową. No i tutaj zostaje nam jedynie obniżka zużycia ciepła poprzez na przykład, e, obniżenie temperatury wody sieciowej lub tego ciepła systemowego. To jest do zrobienia i tutaj Państwo mogą działać jako społeczeństwo obywatelskie, oczekując takich zmian od spółdzielni, samorządów, od państwa, zarządców ciepłem. Natomiast jeśli chodzi o indywidualne źródła ogrzewania w domkach jednorodzinnych, w zabudowie szeregowej, no to owa dywersyfikacja może przynieść oczekiwany efekt, bo w dobie horrendalnie drogiego gazu czasami taniej jest ogrzać się elektrycznie, czasami taniej będzie wykorzystać kominek, nawet taki rekreacyjny, bez rozprowadzenia ciepła, e, po domu i wrzucić tam akurat tańsze paliwo, oczywiście dobrej jakości, spełniające standardy regulacyjne, żeby nie łamać przepisów. Wbrew klasykowi, którego znowu tutaj przywołam, nie należy palić czym się da, tylko tym, co jest dopuszczalne prawem. Nie należy łamać przepisów. A zatem trochę gazu, jeśli ktoś ma, trochę peletu, trochę drewna, może trochę ogrzewania elektrycznego. Sprzedaż farelek wzrosła w Polsce w dobie kryzysu energetycznego, między innymi dlatego, że punktowe ogrzewanie taką farelką czasami daje lepszy efekt, na przykład w wannie, byle się tylko nie porazić prądem, e, e, nie w wannie, tylko oczywiście w łazience, i daje punktowe, e, oszczędności także przez to, że ta energia na rachunku wychodzi taniej niż gaz. Więc, e, połączenie różnych rozwiązań może dać najlepszy rezultat. Poza tym zwiększa bezpieczeństwo, bo jeżeli coś się stanie z dostawami gazu przez jakąś usterkę wywołaną na przykład atakiem zimy i pęknięciem rury gazowej i tak dalej, no to mamy backup, mamy zabezpieczenie w postaci innego źródła ciepła. I to są takie trzy rozwiązania, o których usłyszałem na tym szkoleniu, które mogę sobie teraz wpisać w C V. Państwo też sobie już chyba będą mogli coś tam wpisać w C V po tym odcinku Energy Drinka na temat ogrzewnictwa, na temat tego, jak oszczędzać ciepło, ale zachęcam do dalszych badań. Warto zajrzeć na stronę liczy się ciepło kropka p l. To nie jest kampania reklamowa Polskiego Towarzystwa Elektrociepłowni Zawodowych. Uważam, że ta kampania P T E Z-u ma sens, można tam dużo poczytać i w interesie publicznym jest wiedza na ten temat. Każdy z nas może oszczędzać ciepło dla dobra swojego portfela i na pochybel Władimirowi Putinowi, bo każda oszczędzona megawattogodzina to strata Władimira Putina, zysk w portfelu i większe bezpieczeństwo. I tego bezpieczeństwa dostaw energii i ciepła, czegokolwiek życzę Państwu w tych turbulentnych czasach i już teraz zapraszam na kolejny Energy Drink w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam z trasy, jadę dalej, do usłyszenia.